Sing it out, bring it down. Sing it out, my friend, bring it down again. Sing it out, bring it down. Sing it out, my friend, bring it down again.
Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Wiedźmina. Ja jestem Profi. Jesteśmy na pogrzebie tego ziomka. Nie wiem, o co cho, ale zaraz się dowiem.
Nie wiemy, skąd przyszli bandyci, ani kto za nimi stoi. Podróżując w grupie będziemy zwracać uwagę, a rozdzielając się szybciej odnajdziemy ich ślady.
Udam się na zachód. Mam tam trochę kontaktów.
To ja idę do Kaedwen. Chyba że ktoś jest przeciw.
W porządku. Gdzie ja mam się udać?
Pójdziesz na południe, do Temerii. Król Foltest ma wobec ciebie dług wdzięczności. Kiedyś odczarowałeś jego córkę. Może tam natrafisz na jakieś ślady. Triss, co zamierzasz?
Spróbuję uruchomić swoje wpływy. Jak się czegoś dowiem, skontaktuję się z Geraltem.
Czemu akurat z Geraltem?
Postaram się jak najszybciej zebrać informacje i odnaleźć cię w Wyzimie.
Triss.
Nic nie mów, Geralt. Nie znoszę pożegnań i jeszcze się rozpłaczę. A nie ma nic bardziej żałosnego niż płacząca czarodziejka. Nie daj się zabić. Drugi raz tego nie zniosę.
<laughs> Lol. <laughs>
Żegnaj, Geralt.
Ta, co się tepnęła w ogóle.
Do zobaczenia.
Rozdział pierwszy.
Karolino, jestem zmęczony.
Już niedaleko, zaraz będziemy na miejscu.
Co tu dużo gadać. Ta gra opowiada się sama.
Zimno mi.
Kupię ci ciepłe mleko z miodem.
A mi nie.
Hm? Chcesz?
Tak, chcę mleko.
Nie lubię mleka.
Co to za psy?
Ale mu się oczy świecą.
Jakie psy?
Tamte.
Alwin, zrób dokładnie, co ci powiem. To bardzo ważne. Biegnij najszybciej, jak potrafisz do karczmy. Nie oglądaj się za siebie. Zrozumiałeś?
Te psy są złe.
Biegnij!
Run, Forrest, run! Lol, what the fuck. Kurde, z Czarnobyla normalnie.
Co jest? Zamykaj bramę!
Bestia! Bestia atakuje! Alarm!
Lol, serio? No to zawsze baba musi się wypierdolić.
Geralt, Melitele cię zesłała. Za bramą jest kobieta. Psy zaraz ją rozszarpią. Zrób coś! Ratunku! Nie! Nie! Nie!
Nie waż się otwierać bramy! Bestie wpadną do środka! To prawda. Te psy są bardzo niebezpieczne.
Nie pochodzę stąd, ale widzę, że jesteście bardziej potworami niż ludźmi. Odsunąć się! Sam ją uratuję!
Stój! Nie poradzisz sobie sam!
Niech cię szlag! Wszyscy zginiemy!
Co to było?
Już?
Ani chybi magia.
To bestia! Geralt!
Oto nadchodzi czas miecza i topora. Białego zimna i białego światła.
Kurwa, Harry Potter normalnie.
Czas szaleństwa i pogardy.
Voldemort przemawia.
Tet Deiret. Czas końca. Świat umrze wśród mrozu, a odrodzi się z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z Hen Iker, z zasianego ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem.
Yep.
To wróżba Itliny, stara elfia przepowiednia. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Oby. Wygląda na to, że ocalił nas przed bestią.
Tak. O, Alwin poczuł się lepiej. Znajdę kogoś, kto się nim zajmie. Nie powinien zostawać bez opieki. Tymczasem zatrzymamy się w karczmie.
Poczekaj chwilę.
<laughs> Następny.
W trakcie podróży natknąłem się na zdziczałe psy. Były inne niż te tutaj. Mam na myśli coś więcej niż zieloną sierść. Wiesz coś o nich?
Zdaje się, że terroryzują wioskę od jakiegoś czasu. Co kilka dni kogoś zabijają. Przewodzi im wielki pies, czy też może wilk. Nazywają go bestią.
Może znajdzie się ktoś, kto zapłaci za zabicie bestii.
Kurde, Wolverine.
Wiedziałam, że będziesz chciał się tym zająć. W końcu taka jest rola wiedźminów, prawda? Ale dość już o potworach. Co ci tu sprowadza?
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry. Nie widziałaś może kogoś takiego w okolicy?
Ciii, nie tak głośno. Faktycznie był tu ktoś taki, ale wieśniacy dostają szczękościsku na samą wzmiankę o nim. Może Wielebny będzie wiedział. W sprawie bestii też najlepiej udaj się do niego.
Dojdzie.
Tak zrobię.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Po raz pierwszy od dłuższego czasu trafiłem na trop salamandry. To dla mnie bardzo ważna sprawa. Wiesz coś o nich?
To chyba jacyś bandyci terroryzujący okolice. Miejscowi strasznie się ich boją. Wczoraj przynieśli chłopaka, którego te potwory wychłostały lamią.
Lamią?
Myjskim batogiem, batem z małymi kolcami i zadziorami. Po uderzeniu odrywa kawał skóry i mięsa. Lamie są zakazane w większości cywilizowanych krajów. Chłopak bredził coś o wykupnym, pewnie chodziło o jakiś haracz, chciał iść do Wielebnego.
Ten się skręca z bólu.
Niestety zmarł w nocy od gorączki.
Dziękuję, Shani. Być może zabawię tutaj dłużej niż planowałem.
Mogę wiedzieć, czemu tak ci zależy na tej salamandrze?
Zabili kogoś, kogo zdążyłem polubić. I okradli mnie.
W takim razie nie chciałabym być w ich skórze.
Tak właściwie to skąd mnie znasz?
To ja, Shani, nie poznajesz? Co się z tobą działo? Słyszałam, że zginąłeś podczas pogromu w Rivii.
Niestety straciłem pamięć. Moje wspomnienia ograniczają się do kilku ostatnich tygodni.
Obawiam się, że nie mogę ci pomóc. U nas na północy neurologia jest jeszcze w powijakach. Słyszałam jednak, że czasami pamięć wraca.
Nie jest tak źle. Zaczynam się powoli przyzwyczajać.
Z niechęcią przyznaję, że czarodzieje są w tej dziedzinie skuteczniejsi.
Ten się skręca z bólu. Weź ktoś mu pomóż, a nie.
Może któryś z nich mógłby ci pomóc.
Co robisz w tej wiosce?
Jestem w drodze do Wyzimy. Będę walczyć z zarazą Katrion w szpitalu Lebiody.
Kiedy wyruszasz w dalszą drogę?
Jak skończę pomagać ofiarom sfory, nie mogę ich tak zostawić. To zajmie trochę czasu, ale bez pomocy połowa z nich umrze.
Co się teraz stanie z Alwinem?
Nie wiem, na razie będę się nim opiekować. Może ktoś z wioski zechce go przygarnąć.
To rezolutny dzieciak, na pewno ktoś się znajdzie.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Bywaj.
Spokojnie, malutki, wszystko będzie dobrze.
O kurna. A, dobra. Ja mogę tak to udać, spoko. Okej.
Nie, nie ma się gdzie śpieszyć.
Dobra, co my mamy w dzienniczku?
Ale mnie suszy.
Hmm, tablica ogłoszeń. Ciekawe, czy znajdę tu jakąś pracę.
Lepiej zachować czujność.
Dobra, gdzie ten kowal?
Ciężka służba.
Lepiej zachować. Ale mnie suszy.
Się napij, kurwa. Gdzie jest kowal z walisty drwal? Wbijmy do karczmy.
Przydałoby się wreszcie trochę spokoju.
Brak odważnych?
To jesteś ważny, bo to...
Począć.
Hmm, trzy uncje Optima Mater, kropla roztworu rtęciowego.
Musi być ktoś ważny, bo na zielono.
E, oj, przepraszam, zamyśliłem się.
Witaj.
Witaj, jestem Kalkstein, alchemik.
Geralt. Wiedźmin.
Wiedźmin? Ile byś sobie zażyczył za możliwość zbadania twojego organizmu?
Nie stać cię.
Przysłużyłbyś się nauce? Rozumiem. Choć wziąłem cię za osobę, która szanuje rzetelną wiedzę.
Szanuję naukę i naukowców, także alchemików. W zamian oczekuję tego samego.
Cóż, rozumiem. Hmm. Może chociaż zgodzisz się na sekcję zwłok?
Za chwilę mój szacunek dla alchemików może się drastycznie zmniejszyć.
No dobrze, już dobrze. Przepraszam.
Nie wyglądasz na tutejszego.
Mieszkam w Wyzimie. Właśnie wracam z wielkiego zlotu alchemików, piromantów i geomantów. Ach, Wiedźminie, Oxenfurt to wspaniałe miasto, kolebka nauki.
Nie wątpię. Doszliście do czegoś konkretnego?
To było niesamowite przeżycie. Przedstawiłem moją dysertację na temat... Hmm, konkretnego? Takich zlotów nie organizuje się, żeby rozmawiać o konkretach.
Boże.
W takim razie nie widzę sensu.
Nauka jest jak wielka rzeka, pełna pomniejszych nurtów, wirów i zdradliwych rozlewisk. Samotny flisak nie zdoła poznać wszystkich tajemnic rzeki, dopłynąć do źródeł i powrócić. Musi zawinąć do portu, gdzie porozmawia z innymi flisakami, wymieni informacje.
Spije się w trupa i zostawi ostatnie pieniądze w bordelu. Już rozumiem, o co chodzi z tymi zlotami naukowymi.
Hmm, Nauka jest jak rzeka, nieskończona, niepowstrzymana. O, przepraszam, zamyśliłem się.
Nie szkodzi. Mówiłeś, że wracasz do Wyzimy.
Tak. Gdyby nie kwarantanna, nie traciłbym czasu na siedzenie w karczmie. Prowadzę badania. Bardzo ważne, przełomowe odkrycia wiszą w powietrzu, a ja marnuję czas pijąc alkohol. Nieudolnie wydestylowany alkohol. <laughs> Wysłałem wiadomość do mojego przyjaciela z koła alchemicznego. Prosiłem, żeby mi załatwił glejt.
Cóż, życzę powodzenia.
Dziękuję. Muszą mnie wpuścić, muszą!
Bywaj.
Muszę jeszcze raz...
Witaj, przystojniaku. Widzę, żeś zdrożony. Hola, czy to nie ty tego dzieciaka zza bramy wyciągnąłeś?
Tak się złożyło.
Złożyło, dobre sobie. Żeby tak tutejszym chłopom od czasu do czasu się złożyło coś dobrego zrobić. Eh, nieważne. Coś podać?
Na razie nic, dzięki. Ale może dotrzymałabyś mi przez chwilę towarzystwa.
No wiecie co? Teraz jestem w pracy i przyzwoita ze mnie dziewczyna.
Chcesz powiedzieć, że po pracy przestajesz być przyzwoita?
Jak śmiesz. Bezczelny typ.
<laughs>
Odwal się, bezwstydniku. Odwal się, bezwstydniku.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Ta.
Bywaj.
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Tak. Pomogłem strażnikom.
Tak.
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Sprawdź, czy nie masz blizny na czole.
Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej.
Przykro mi, mały.
Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem.
<laughs> I tak ich nie lubiłem.
Pięści mnie świerzbią. Chcesz oberwać, nieznajomy? My tu walczymy na pieniądze.
Bywaj.
Ha, co pogadałem. Kurde, ale gdzie jest kowal? Karczma żola.
Czego tu chcę?
Jaki łyzy.
Podaj piwo.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Prosiłem o piwo.
Skończyło się. No dobra, zaraz sprawdzę. Może jeszcze co zostało.
Ci grubasie wypierdolę, to się złożysz.
Dziękuję, dobry człowieku.
Pijcie szybko, zaraz zamykamy.
Oberżysto, jeszcze raz mnie obrazicie i będziemy się gniewać. Nie chcecie tego chyba.
Nie.
Dobrze. Załatwię swoje sprawy i więcej mnie nie zobaczycie.
A czego tu chcę?
Szukam kogoś, kto zatrzymał się w karczmie.
Rozejrzyj się po stolikach i bocznych komnatach. Tam zazwyczaj goście przebywają. Wieczorem udają się do pokojów na spoczynek. Wtedy przyjdź ponownie rano, żeby z nimi porozmawiać.
W takim razie pójdę się rozejrzeć.
A czego tu chce?
Jaki
Jestem Wiedźminem.
Cu, tfu, na wieczny ogień.
Znajdzie się dla mnie zajęcie?
U mnie nie. Może wielebny będzie miał jakie zlecenie.
Wielebny ojciec.
Przed twoją karczmą zginęła kobieta. Zresztą nieważne, pogadam z wielebnym.
A czego tu chce?
Czemu tu tak ponuro?
A co to, znam was czy jak? Z obcymi nie gadam.
A za pięć orenów?
Za pięć orenów to i króla Foltesta znam.
Bywaj, czas mi w drogę.
Tak! To jest kura! Myślałem, że tu się da wejść. Dobra, no cóż, ja się z wami pożegnam.
Ładne rzeczy.
Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.
Sing it out, bring it down. Sing it out, my friend, bring it down again. Sing it out, bring it down. Sing it out, my friend, bring it down again.